Tak, więc jak widać, podlewanie skalniaka, który jest zadaszony lub ewentualnie mamy to, tak jak tutaj w donicach, nie podlewać, tylko po prostu póki mamy śnieg, to właśnie najlepiej, tak jak w naturze, trochę śniegiem pozasypywać, on się rozpuści i to będzie tak jakby pierwsze podlanie kaktusów mrozoodpornych w bardzo naturalny sposób. Ale zaraz stąd idę, bo to jeszcze śmierdzi tym odgrzybiaczem, że tak powiem. No, tak to właśnie wygląda. O. Ogólnie, tak jak widać, tak jak ja widzę, kaktusy mają się ok, nic tu praktycznie się nie dzieje, więc jest super. O, tutaj mamy w donicy jednego elementa. Tyle.